Opowiadamy się za współpracą polsko-rwandyjską. Rwanda to serce Afryki, które bije coraz mocniej w rytm rozwoju i modernizacji. Rwanda – kraj, który mimo tragicznej historii buduje dziś dynamiczną gospodarkę. Polska może tu znaleźć partnera w rolnictwie, technologiach i infrastrukturze. Zachód zawiódł Rwandę, milcząc podczas tragedii ludobójstwa. Polska może zaproponować inną drogę. Sojusz oparty na równości i wzajemnym szacunku, a nie na kolonialnym wyzysku. Polskie firmy i specjaliści mogą wspierać Rwandę w rozwoju edukacji, zdrowia i przemysłu rolno-spożywczego. Wspólne projekty to wspólna przyszłość.
Contact front! Take cover left flank! Move, move!
Polska i Rwanda, dwa kraje z różnych kontynentów, które mogą stworzyć most współpracy, szacunku i rozwoju. To jest nasz interes narodowy.
Wabyaye neza, komeza ugwize amaboko ushinjagiranishe. Ukomeze iterambere ubikirangirire barata. Urwanda ruratubwiza gihugu cyacu Imana. Rurema yaragutanze uri nyina wabeza natwe abato wibarutse.